Pewnie wiesz, że wprowadzamy w naszym programie, wprowadziliśmy tydzień temu zupełnie nowy cykl.
Nie wiem, bo nie oglądam właśnie.
Ja oglądam, więc wiem.
Mhm.
To jest spełnianie marzeń. Jakie ty masz marzenie, które moglibyśmy spełnić?
Marzenie?
Tak.
Chcę być szczęśliwa.
A jeszcze.
No, to jeszcze jedno mam.
No proszę.
Tak, bo pomyślałam sobie, że spontanicznie czysto bym tak to zrobiła teraz.
Proszę. No.
Jakiś wiersz o miłości w wykonaniu mojego idola, Kuby Wojewódzkiego, nie żartuję, pana Artura Szpilki, bym chciała najbardziej usłyszeć.
Wiersz Artura Szpilki, no pewnie. Artur też szykuje się do walki. Będzie moim gościem przed walką, ale znalazł dla ciebie Marianka chwilę czasu. Proszę, zobacz.
Gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę. Nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę. Jednakże gdy cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie, kogoś widzieć żądam. I tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to kochanie? Artur Szpilka.